Się nie się Oni zgłaszali, brawo chyba zgłaszało, że my ich ostrzeliśmy eee. Alfa to brawo, odbiór Przejście jest... Nie okay, Dobra to powodzenia, Dobra. albo wyruszam No niedaleko Czerwonego, tylko pojawił się jakiś punkt, czyli tam mogą być No ale to idź sobie za fontannę, albo co kurde, za Okej okay, brawo, ruszamy na zabudowania na... Eee, Alfa tu Charlie, pytanie od pilota, pod czy jest... pod... i Dolina są czyste, odbiór? Dwa to. Tu alfa, to y, dolina jako miasto jest czyste, LZ właśnie zabezpiecza dużo na brawo. Przyjął. Uwaga na bramę. <noise> No a to jakiś pod przytem pewnie. Słuchajcie, to, to, nie, to no dobra, nie? Ale...